Dzień dobry, nazywam się Jakub Wójcik, jestem pracownikiem Instytutu Ochrony Środowiska, Krajowego Ośrodka Zmian Klimatu. Proszę Państwa, mamy do czynienia z katastrofą klimatyczną. Naturalne zjawisko, jakim jest efekt cieplarniany, czyli zjawisko, które powoduje, że na Ziemi mamy temperaturę nie minus dwieście siedemdziesiąt stopni, tak jak w kosmosie, ale temperaturę kilkunastu stopni, średnią temperaturę kilkunastu stopni. Dzięki temu naturalnemu zjawisku na Ziemi może istnieć życie. Ono może istnieć dzięki temu, że między innymi w atmosferze jest dwutlenek węgla. Jednakże y, przez spalanie paliw kopalnych, które swoją drogą jest y, motorem naszej cywilizacji i motorem uprzemysłowienia, spalanie tych paliw kopalnych powoduje, że temperatury rosną i będą rosły do poziomu, który może zdestabilizować ekosystem. Mamy do czynienia z największym stężeniem dwutlenku węgla w historii Ziemi, a zmiany następują najszybciej z całego okresu, przynajmniej z ośmiuset tysięcy, ostatnich ośmiuset tysięcy lat. Nieprawdą jest, że emisje wulkanów lub inne działania emitują tyle, co nasza, tyle, co przyroda. Tak naprawdę światowe wybuchy wulkanów emitują tyle, co Polska. Mniej więcej około jednego procenta światowych emisji. Cała nasza cywilizacja dorzuca do atmosfery trzydzieści osiem miliardów ton dwutlenku węgla. Jest to wynik spalania paliw kopalnych, ropy, gazu, węgla. Międzyrządowy panel do spraw zmian klimatu I P C C mówi wprost. Jeżeli nie chcemy spalić planety, dosłownie spalić, w ciągu dziesięciu lat powinniśmy te emisje obciąć o połowę, a do roku dwa tysiące pięćdziesiątego w ciągu trzydziestu lat, mówimy, to jest pokolenie naszych dzieci, musimy obciąć je do poziomu, do zera, do poziomu net zero. Czy to jest ważne? Jakie będą konsekwencje? Jeżeli tego nie zrobimy, tak naprawdę wzrost średnich temperatur spowoduje, że pewne strefy klimatyczne, gdzie w tej chwili mieszka około trzech miliardów ludzi, nie będą nadawały się do życia. Ci ludzie będą się musieli gdzieś przenieść. W Polsce stracimy jedną trzecią areału uprawnego. To znaczy bez infrastruktury do nawadniania nie będziemy w stanie uprawiać tam ziemniaków, żyta czy jabłek. Swoją drogą polskie sady już schną mniej więcej od lat dziewięćdziesiątych. Do lat dziewięćdziesiątych jabłonie mogły funkcjonować bez podlewania.
Mówimy tutaj o tak silnym zachwianiu światowym ekosystemem, że on już nie będzie w stanie podtrzymywać życia. To znaczy natura da sobie radę. Cywilizacja ludzka niekoniecznie da sobie radę. Mówimy o naszych dzieciach. Nasze dzieci będą żyły z konsekwencjami naszych działań i nasze dzieci będą żyły z konsekwencjami naszych zaniechań. Rachunek za nasze działania i zaniechania będzie poniesiony przez kolejne pokolenia. Tak naprawdę odpowiedzialną rzeczą nas, jako Polaków mieszkających tu i teraz, jest myślenie o tym, jak nasze społeczeństwo, jak nasz kraj będzie wyglądał za dwadzieścia, trzydzieści i sześćdziesiąt lat. Na razie idziemy ostrym kursem na destrukcję. Co zrobić, żebyśmy zre-, zrealizowali rekomendacje I P C C? Co zrobić, żebyśmy nie spalili planety? Przede wszystkim obciąć emisje. Przede wszystkim nie szkodzić. E, jak rozkładają się emisje naszego kraju? W dużym skrócie możemy powiedzieć, że trzydzieści procent emisji pochodzi z transportu, trzydzieści procent z przemysłu, trzydzieści procent z utrzymania budynków. czterdzieści jeden procent energii pierwotnej konsumowanej w tym kraju zużywane jest na ogrzewanie i klimatyzację budynków, podgrzewanie ciepłej wody użytkowej. Nie, wymiana żarówek na ledy nie wystarczy. Tak naprawdę to nie ma znaczenia. Smog, o którym się tyle mówi, to pikuś w porównaniu ze zmianami klimatycznymi. Faktem jest, smog czuć, widać. Smog degraduje zdrowie ludzi tu i teraz, ale wymiana kilkuset tysięcy piecy jest relatywnie prostsza niż obcięcie, mm, śladu węglowego, emisji C O dwa z czternastu milionów budynków. To jest prawdziwe zadanie, na którym nasze pokolenie powinno się skupić. Można powiedzieć, że no ale przecież budujemy energooszczędnie, docieplamy domy, bloki z wielkiej płyty. Mm, tak naprawdę to są działania efektywne, ale widoczne, ale nie dające realnych korzyści. Em, Najwyższa Izba Kontroli skontrolowała pięćdziesiąt budynków, em, em, które zostały docieplone. Okazuje się, że prawdziwe zmniejszenie zapotrzebowania na energię tych budynków spadło mniej więcej o dwadzieścia procent. Naszym celem jest, żeby czternaście milionów budynków w tym kraju miało zerowy ślad węglowy. Co to znaczy? Musimy przeprowadzić procesy głębokiej termomodernizacji. Nie to, co robiliśmy w latach dziewięćdziesiątych czy na początku tego wieku, pokleić budynki dziesiątką, piętnastką styropianu, wy-, wymienić okna. Musimy doprowadzić do sytuacji, gdzie czternaście milionów budynków w tym kraju będzie miało dokładnie zerowe zapotrzebowanie na energię. Przepraszam, nie, nie dokładnie zerowe, ale bliskie zeru. Czyli jeżeli budynki konsumują trzysta kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok, po przeprowadzeniu termomodernizacji to spada do dwustu, stu pięćdziesięciu. Nasze budynki powinny konsumować nie więcej niż pięćdziesiąt kilowatogodzin To jest prawdziwa definicja budynku energooszczędnego, a ta ilość energii powinna pochodzić ze źródeł odnawialnych. To jest to, co musimy wykonać dla czternastu milionów budynków. To, co my uważamy za energooszczędne, jest, jest energochłonne. Okej. <laughs> Konsumuje mniej niż konsumowało dwadzieścia czy trzydzieści lat temu, ale nadal nie jest to bliskie zeru. Sytuację można porównać do palacza, który palił trzy paczki papierosów i ze względów zdrowotnych postanowił się ograniczyć. Teraz pali tylko jedną paczkę dziennie. Hmm, duży progres. Pali o siedemdziesiąt pięć procent, dwie trzecie mniej. Tak, ale ze względów zdrowotnych powinien palić dokładnie zero, powinien zarzucić palenie. Podobnie my powinniśmy traktować tylko i wyłącznie budynek o blisko zerowym zapotrzebowaniu na energię jako jedyny, który jest dopuszczalny. Jak dobrze myśleć o ochronie środowiska? Czy taka redukcja o pięć procent, o dziesięć procent, czy to wystarcza? Nie, nie wystarcza. Czy jeżeli zainstalujemy panele fotowoltaiczne albo pompę ciepła, czy to wystarczy? Nie, to są tylko szczątkowe działania. Tak naprawdę, jeżeli nie zmniejszymy zapotrzebowania na energię danego budynku, żadna ilość energii pobranej z O Z E nie zaspokoi tej potrzeby. Znaczy w drugą stronę ta, to zapotrzebowanie jest tak duże, że <laughs> obrazowo mówiąc musielibyśmy obłożyć cały dom i całą działkę fotowoltaiką, żeby zabezpieczyć budynek w energię ze źródeł odnawialnych. Czy nie wystarczy, abyśmy zamiast ogrzewania gazem lub palenia węglem e, przeszli na O Z E? Nasze budynki są tak energochłonne, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dostarczyć tak dużej ilości energii ze źródeł odnawialnych. To, co trzeba zrobić, to jest przede wszystkim mniej konsumować, mniej marnować energię. Nasze budynki możemy porównać do dziurawego wiadra. Wyobraźmy sobie, że żeby zabezpieczyć komfort termiczny w budynku, woda musi się utrzymywać na pewnym poziomie. Tak naprawdę, żeby w tym naszym dziurawym wiadrze ta woda utrzymywała się na pewnym poziomie, musimy non-stop dolewać do niego wodę, dostarczać energię. Można powiedzieć, ok, to przejdźmy na O Z E, czyli dolewajmy tą energię ze źródeł odnawialnych zamiast ze źródeł węglowych. No tak, ale tym działaniem, które powinniśmy wykonać, jest tak naprawdę zatkanie dziur, czyli doprowadzenie do sytuacji, gdzie ta energia dostarczana nam nie ucieka. To jest trochę zmiana myślenia z konsumujemy dużo, teraz będziemy konsumować z innych źródeł, na przede wszystkim nie marnujemy. Po pierwsze nie szkodzić. Dopiero po przeprowadzeniu tak zwanej głębokiej termomodernizacji, czyli kompleksowego, kompleksowego remontu wszystkich komponentów budynku, możemy dostarczać energię ze źródeł odnawialnych.
Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że jako cywilizacja musimy obciąć ślad węglowy o połowę w ciągu dziesięciu lat i wyzerować go w ciągu trzydziestu lat. Dlatego musimy wyremontować wszystkie budynki w tym kraju i na tym kontynencie. Inne kraje też, też, też już są na drodze do zmniejszenia śladu węglowego, między innymi poprzez remonty budynków. Co my, jako zwykli ludzie, możemy zrobić tu i teraz w obliczu katastrofy klimatycznej? Przede wszystkim uczyć się. Uczyć się, dowiadywać się o stanie środowiska. Rozmawiać, rozmawiać ze znajomymi, rozmawiać z firmami, rozmawiać z naukowcami, dzielić się trudnymi doświadczeniami. Jest to bardzo depresyjne. Przyglądanie się, jak bardzo niszczymy środowisko. Jest to trudne, w szczególności dla rodziców. Za to rozmowy z bliskimi pomagają dać sobie z tym radę. To, co powinniśmy zrobić, to, co możemy zrobić, to jest policzyć swój ślad węglowy. To znaczy, szukając kalkulator śladu węglowego w internecie, jesteśmy w stanie, odpowiadając na kilkanaście pytań, przyjrzeć się temu, w jaki sposób funkcjonujemy, jak my wpływamy na środowisko. Okazuje się, że to, co jemy, czym się poruszamy, jak, w jakim budynku mieszkamy, ma bardzo duży wpływ. Tak naprawdę działania typu rezygnacja z plastikowych słomek to są działania, które uspokajają człowieka, dają poczucie, że coś zrobiliśmy, ale nie oszukujmy się, to, to nie ma wpływu. Nasz wpływ tak naprawdę jest gdzie indziej. Gdzie możemy się dowiedzieć temu dzięki kalkulatorom śladu węglowego. Zasada po pierwsze nie szkodzić, mając policzone miejsca, czy mając zidentyfikowane działania, które wpływają na środowisko, możemy podjąć decyzję, że nie będziemy szkodzić albo postaramy się szkodzić mniej. Kolejnym elementem, jaki możemy zrobić, to jest zrzeszać się, włączać się w działania grup formalnych i nieformalnych, które działają na rzecz zmniejszenia antropopresji, czyli zmniejszenia negatywnego wpływu na środowisko. Możemy też włączyć się w działania na rzecz adaptacji do zmian klimatu w naszej okolicy. Możemy zapytać władze lokalne, czy policzyły, na ile lat starczą zasoby wody pitnej. Czy miasto nasze jest przygotowane na falę upałów. Są to bardzo ważne rzeczy. Zadawanie pytań może być bardzo ważnym działaniem, może nawet najważniejszym. Zwracanie uwagi między innymi władz centralnych, władz lokalnych, zwracanie uwagi firm i przedsiębiorstw na ich własny wpływ.
Naciskanie na władze lokalne, aby tworzyły prawo takie, które chroni interes przyszłych pokoleń, a nie interes ekonomiczny firm, które działają w dniu dzisiejszym. Możemy oczekiwać od firm, aby komunikowały, jaki jest ich ślad węglowy, skąd pobierają energię i co robią z odpadami. I nie mówię tu o odpadach produkcyjnych, bo to jest proste. Możemy zadawać pytania firmom, czy opracowują technologię odzysku surowców po tym, jak klient już skorzysta z danego produktu. Proszę Państwa, mamy do czynienia z kryzysem klimatycznym, zmianami um, średnich temperatur. Mamy do czynienia z kryzysem surowcowym. Pewne surowce już się kończą i kolejne będą się kończyły. Masa wszystkich produktów wytworzonych przez człowieka, całej infrastruktury w ubiegłym roku przekroczyła masę wszystkich żyjących istot na Ziemi. Tak naprawdę my jesteśmy teraz w epoce antropocenu, to znaczy nasz wpływ naszej cywilizacji jest największym czynnikiem kształtującym warunki życia na planecie. Są to rzeczy, które przerastają nas. Za to musimy się im zacząć przyglądać i musimy zacząć brać odpowiedzialność za to, co my jako ludzie robimy tu i teraz, bo rachunek zapłacą nasze dzieci. Dziękuję.